Nie pytają cię o imię walcząc o ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię walcząc o ostrym cieniem mgły. To jest Maj, nie pachnie saska kępa. Może ktoś to gdzieś przewidział, ale wróżba raczej tępa Nie pytają cię o imię walcząc o ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię walcząc o ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię walcząc o ostrym cieniem mgły. Ostre niebo tu i teraz, ostra ziemia, ostry kurz. Wczoraj znika w nieostrości, jutro dzisiaj, zaraz już. Nie pytają cię o imię, walcząc o ostrym mgły. Nie pytają cię o imię walcząc o ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię walcząc o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Ciepły wieczór, bez ciemności, trawa, spokój, my i wy, my i wy. My to oni, oni my. Nie pytają cię o imię walcząc o ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię walcząc o ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników wszyscy razem chwała im. Wszyscy razem chwała im. Mocne ręce ratowników wszyscy razem chwała im. Nie pytają cię o imię walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników wszyscy razem chwała im. Bardzo dziękuję Zeusowi za to, że nominował mnie i wciągnął mnie do tej akcji Hotfix Steam Challenge 2 zainicjowanej przez polskich raperów na rzecz walki z koronawirusem. Bardzo dziękuję również za pomoc w przygotowaniu tego utworu LFVMR. Chciałem nominować panią Marylę Rodowicz, bo pachnąca majowa Saska kępa jest jej i zawsze będzie jej. Chciałem nominować pana Sebastiana Karpiela Bułeckę. Chciałem... Nominować Pektus, jeden z ulubionych zespołów moich i mojej żony. Chciałem nominować Golec Warkiestre, która przekonała wszystkich, że może być ściernisko, ale zaraz będzie San Francisco i że można pociągnąć, wóz pustaków, choćby był bez kół. I chciałem nominować pana premiera Mateusza Morawieckiego. Powodzenia. Jeszcze raz dziękuję.